No, czekałem jeszcze troszkę. Patrzcie, wskoczyła tam absorpcja, bo 54,8 V wyskoczyło na całym pakiecie, więc ten już tutaj ogranicza prąd. Już nie mamy 800 watów, tylko już tylko 500, 200. Co się tutaj dzieje? Protekty się włączyły. Słuchajcie, bo tu jedna z cel. Tu sobie obserwowałem ósemkę, coś tam, a tu patrzcie, jedna z cel, 15. Już doszła do 5,6 przecinek. A na przykład 11 się 3,37, dwójka 3,36 się nie doładowały. Ładnie szło, ale Protect się załączył. Tu leci te 180 watów do AC tylko, do akumulatora wchodzi 0. Zaraz High Protect się wyłączy. Tu musi spaść do 3,5. Nie pamiętam, jak mam ustawione recovery. Zobaczmy. Napięcie. Autoryzuj, autoryzacja. Cyk, cyk. Napięcia. Protect 3,6. Powrót 3,50. No więc czekamy, aż to napięcie z tej celi, o, zejdzie do 3,5. No to już schodzi. Patrzcie tam. Widzicie dwa ekrany. Tu niech zejdzie do poniżej 3, 4, 9, 9. To tu wskoczy prąd, nie? Coś ty zrobił. BMS mi się wyłączył. No widzicie, jak prąd poszedł do góry? Tutaj też ładowanie poszło. Idzie ładowanie, ale malutki prąd. Już nie 8. I ta cela znowu napieprza do góry, ale w międzyczasie te się ładują, nie? Ta ładnie idzie do góry. No ta to tak średnio idzie. No i tak w kółko teraz będzie. BMS będzie odcinał. W pewnym momencie się zrobi z absorpcji float po którymś odcięciu i będzie trzymał 54,5 V, prąd bardzo maleńki. Widzicie, już tutaj dobija. 3, 5, 9, tu, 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 ciach, ciach, łup. Koniec. Moc zleciała na mordę. Niedobrze, bo teraz powinien się... No właśnie, teraz odcięły się akumulatory od mojego zasilania AC. I teraz mi na przykład stanęła produkcja i to jest niedobre.
Jest protekt, z akumulatorów nie ma prądu. Niedobrze. Niedobrze, to jest to właśnie, co chciałem kiedyś wynaleźć i znaczy wymusić i udało mi się teraz. Cela 15. Niedawno piątkę chciałem już wymieniać, a piątka wcale sobie źle nie radzi teraz. Nie wiem, te cele to po prostu losowo albo po kolei sobie robią jajca. Poustawiałem, słuchajcie, no i doprowadziłem do takiego stanu, że mi się nie rozłącza. Czyli tu 50 napięcie absorpcji ustawiłem na 54,6 i on trzymając 54,6, patrzcie, sypie tylko 5 amperów, nie? 280 watów absorpcja. Tu dochodzi tak naprawdę z tego 1,5 ampera. Różnica na celach, zobaczcie, 0,2 V, dużo, nie? Maksymalna ma 3,56, a ta ma 3,35, to ta się rozjechała, która? 15 tym razem. No ale dobra, teraz jest balansowanie. One się wyrównają. Cały czas są zasilane. Zobaczcie, 1,5 ampera. Pack volt jest 54,6. To i tak chwilę sobie pochodzi, chwilę sobie pochodzi. Myślę, że tutaj już, bo cele mam ustawione wysoko na odcięcie, także tutaj ta się nabija do 3,7 nawet czasami. Ale różnica na celach, tu mamy 0,25 czy 0,3 teraz przestawiłem testowo, ale to dalej się nabijało, więc musiałem no niestety zmniejszyć to z 54,8 na 54,6, żeby już tutaj tego dużego prądu nie sypać w ten akumulator. No i tyle, żadnych protektów nie mam. Tak jest, to się potem zbalansuje wieczorem, w nocy, rano będzie równiuteńko. Tyle, co ma mi służyć na tą noc. No i teraz w tej chwili pracuję tak, 264 W, 4,7 do akumulatora, a się do systemu, a tutaj 1,4 dochodzi, 3 ampery idą na AC.
Dobra. Maksymalnych mocy nie uzyskaliśmy, natomiast chodzi fajnie. No chodzi fajnie. Jeszcze te moce złapiemy spokojnie. A wiecie co? Jeszcze dogram Wam końcóweczkę. To już jest dzień następny. Zobaczcie, jest 10:23. Ja tu przylazłem o 10 i patrzę, co się dzieje, a już jest absorpcja. O godzinie 10 napięcie 54,8, czyli absorpcyjne. Prąd <laughs> i moc do akumulatorów 1 amper. Różnica 1,8, czyli jak wczoraj ładnie się tak doładowały, to ta 15, no i tak wysoko trzyma, ale trzyma. Nic mi nie odcina, żadne zabezpieczenie się nie włączyło, patrzcie, protektów nie ma, tam jakieś warningi pewnie są. High warning jest, no bo jest powyżej 3,5. Dziewiątka 3,5, trzynastka 3,5. Ta piątka, która świrowała, teraz nie świruje, teraz ta piętnastka. Tu czternastka 3,5. Czyli od 9 tak, bo ja mam, wiecie co, kupowane z innych partii 8 i 8. I te pierwsze 8 w miarę jako tako trzymają. Widzicie? A od 9 do 16 3, 4, 3, 5, 3, 4, 11. 16 to jest chyba wymieniona. No jeszcze 4 zapasowe miałem, muszę to popatrzeć. No ale dobra. 60 watów. 1 amper. Zaraz pewnie float skoczy. Nie mogę Wam na tym tablecie pokazać Victrona, bo się nagle dzisiaj mi napisał, że jest niezgodna wersja czegoś z czymś tam. Próbowałem inne wersje, nic się nie chce zainstalować. Te tablety idą do śmietnika. Najważniejsze jest to, że się BMS nie wyłączył. Nie odciął prądu do falownika, nie? Tylko chodzi sobie właśnie teraz już w taki stabilny sposób i różnica w celach no jest 18. No sporo, sporo, nie? No bo 3,36 tu w rogu, o, najniżej na niebiesko, a czerwono, no to pokazywanie tego takie dynamiczne, która cela jest najwyższa, no powinno być 16, 15 najwyżej, nie? 3,50 i ten czerwony kolor powinien być na 15, a nie na piątce. No ale to tak nie nadąża to za tym, na tej aplikacji. No dobra, no jak jest słonko, no to tyle sobie idzie. Reszta z paneli idzie jakieś tam 400 watów. W tej chwili idzie na zasilanie falownika i nawet mniej niż 400, 300, 200, nie wiem. No i tak, niech to się kula przez Dzisiejszy maksymalny uzysk to było 1400, także to też nie jest to. Jak złapię takie wysokie ładowanie, no ale przy takiej pracy jak teraz i codziennym słoneczku, to nie zdarzy się taka moc, ponieważ on do 10 się naładuje, a 10 godzina to nie jest jeszcze punkt, że tak powiem, mocy maksymalnej u mnie. Tutaj na południowy wschód to jest jakaś 11:30. Musiałyby się bardzo mocno wyładować w nocy, na przykład jeden dzień, żeby nie było słonka. Przepracowałyby w nocy, aż by się wyładowały i następnego dnia by musiały długo się ładować, nie? I wtedy do tej 12. No dobra, może to złapiemy. Dobra, bo gadam i gadam. Pozdrawiam, hejka.